Level, a ten farmhouse też graliśmy kiedyś. Jaki abandoned house? Nie, lecimy, dawajcie tu na przykład Deadwood House, nie wiem, co to jest.
Dobra. Już wchodzę, widzowie.
Albo farmhouse.
Już wchodzę, już wchodzę.
Który to jest, to jest ten taki dom, że się wchodzi i od razu masz drzwi jakby schody do góry?
Od razu?
Co, no, co nas zabijał tam, bo każdy się przy szafie chował tam po prawej w drzwiach i nas kurwa zajebał.
A, yy... nie wiem, jak się nazywał, zaraz ci powiem.
To jest Deadwood albo farmhouse, który z nich?
O, Cyklon S P. Na samym dole.
Cyklon?
No.
A bez kitu, no to może być ten.
W sensie boskie, o co ci chodzi?
Jo.
No ten, co tam masz ścianę, którą musisz rozjebać młotem.
Pyk.
O ta, to ta druga, no. Dobra, to ja młot, młota dodam przy okazji.
Jo. Jaki seksior.
Pyk, pyk.
Nie, to nie włos?
Dobra.
A łysinę ci widać.
Jeszcze tutaj dodaj źródło, przechwytywanie gry, dodaj.
Oj, ty gadasz.
Łysinę.
Pyk, dodaj. Pyk.
Ej, moja mama mówi do mnie synu, bo jestem jej synem.
No, tego typu, tego typu, tamtego typu, tego typu, tamtego typu. O.
Widziałeś ten?
Nie pośpieszysz trochę do mnie?
No ta.
Niezły komp z drewna, że ja zdążyłem wejść przed tobą, beka z siebie. To się cały czas uruchamia tak długo ta gra.
Ty, ty.
Beka.
Mhm.
A co to za menel jakiś kurwa w roczkach?
<laughs>
Co to za laseczka jakaś kurwa brzydka? A masz mordę.
No bo...
Poka dupę. A płaska jak kurwa ja. Cycki, no niby jakiś ma, ale to chyba push-up.
Dobra, popatrz na jego łysinę, czy to ja nie wiem.
Bez kitu. O, jest Eli.
Dobra. Gra wielosobowa, dołącz.
Ej, Eli, widać ci sutka. Nie ruszaj się. Ja chcę twoje sutki zobaczyć. <laughs> Nie ruszaj się. Nie ruszaj się, ty kurwo. Eli, Eli, gdzie, gdzie masz kurwa...
Elo.
Jesteś kurwa lekarstwem.
O, już lepiej to wygląda.
Ty, ty do nas doszedłeś?
No.
A nie! To jest jakiś...
To czemu ty masz Pro tysiąc P Z D C?
To... To nie on.
No w sensie... A, no bo ja jestem po poczekalni, ale bez was.
Poziom trzysta pięćdziesiąt trzy, kurwa, to nie on. <laughs> Wyjeb go.
Dobra, wypierdalam go.
A to ja dlatego nie mogę dołączyć.
Jo.
Dobra, dawaj teraz.
No teraz masz... A chłop miał takiego, wygląda, wyglądał jak ty dosłownie, kurwa, bo ty miałeś taką typiarę podobną do Eli. Ja dlatego myślałem, że to ty, kurwa.
On nie ma blondynki? Nie wiem.
Nie, to Szymon miał blondynkę chyba.
Nie, to ja miałem.
O! Mówiłem, tylko ona miała czerwony ten topik taki.
No i dlatego tak mówię, kurwa, co jest?
Nie miała spódnicy, ale no nie.
To nie, to nie byłem ja, to nie, nie byłem ja, to nie byłem ja.
Ja nie jestem Snacks.
Zegar macie, czy nie?
A masz sutki, o.
Kup, kupuję zegar,
Zegaru nie.
No to chuj komu zegar.
dodaję zegar. Kupuję termometr. Dodaję termometr. No i dobra.
No to tylko... Pokaż, czy masz zdrowe ząbki, nie ruszaj się.
No.
No i chuj.
Miałem kiedyś. Ale to było dawno temu i nieprawda.
Jestem ciekawy. O, wiem, że dłużej mi ładuje.
Nie wiem, mi standard. A nie, trochę szybciej ty.
Coś się stało i nie było mnie słychać. Niestety nie będzie mnie z wami.
Serio? Ale komp z drewna.
Coś się stało i nie było mnie słychać.
O, ej, dobra, wczytuję szybciej.
Dlaczego dostałem crasha? To jest dobre pytanie.
Nie wiem, ale wiem, że F P S-y mam wrażenie, żeby były lepsze. W sensie...
O co tu może chodzić?
Co, strzelamy tako szybko, czy to?
Gdzie chwilę. Mm. Zrobi... Zobaczyć. Aha, no to nie, Z F P S-y. X D.
Zajebiste F P S-y, że spadają kurwa do czternastu.
No nieźle Yoga żeś zmontował gierkę.
Tak, to nie. No nie, no chyba strzelamy, no przecież nie będziemy ten...
Zuzi, Zuzi.
Mm, dobra, walę na niego.
Czy to wszystko wina jest Jogi? Tylko i wyłącznie.
Jak masz kompa z drewna?
Co?
No kompę z drewna.
Co ty tam miałczysz?
Kurwa, kafela, pa.
Co ty tam miałczysz? Wszystko wina Jogi. Wszystko wina Jogi. Hmm.
Dobra, chwila prawdy.
Ej, można drzwi otwierać od auta.
Serio?
Chyba tak, mi jak podchodziłem do auta, miałem taką rączkę na drzwiach pokazaną, jak otwierasz na przykład drzwi czy coś, nie?
Koryro. A nie, to ty jak ci pokazuję, to ty wtedy klikasz i wracasz, wiesz.
No dobra, dawać.
Ej, zgadłem! Ej, zgadłem ducha! Ty, beka!
Oho, <laughs> no to niezła beka. Jak Mateusz zgaduje ducha, to znaczy, że jesteście jacyś nienormalni.
tysiąc osiemset dostałem.
No dawaj, daj mi dochodź.
tysiąc osiemset za nie. <laughs>
Już dochodzę.
No, nie wiem, dochodź. Doszedłeś?
No już dochodzę.
A, a.
Dochodzisz?
Ostatnio u mnie w robocie gościu się spytał takiej dziewczyny, czy doszła. I bardzo się obraziła. Dobra, podajcie mi kod, bo coś jest nie tak chyba.
No
Mus- Musisz go jeszcze raz skopiować, wkleić, bo czasami się jakoś się pierdoli.
No to podajcie mi go.
No ja nie pamiętam, jaki jest.
sześć, duże B, dziewięć, sześć, trzy, cztery, D duże.
dziewięć trzy.
Ty, a D.
A to jest inny kod.
No inny, duże litery. To sam kod, tylko duże litery teraz.
Aha.
Beka.
Przepraszam, byczku, dzisiaj jest tylko ciszy. Pyk, pyk, pyk.
Ej, moja mama mówi do mnie synu, bo jestem jej synem.
O, bo jestem jej synem.
Dobra, kurwo, wychodzisz za kotary. Teraz mówi, wiesz kto? Twój stary. Lecimy freestyle i gadamy z duchami.
No dobra, mnie wy, wyjebie znowu. Nie wiem, no coś jest nie tak u mnie z tą grą, chyba. Fatal error. No i co ja mam zrobić w takiej sytuacji? Zastanu- zastanówmy się. Ja pierdolę. Nie wiem, nie chce mi się. Totalnie bez sensu. Hmm. Wszystko się zwiesiło. Hmm.